W pierwszych poświątecznych wiadomościach non-stop m.in. będą nowe przepisy odnośnie uciążliwych zapachów na wsi związanych z hodowlą. Są możliwości uzyskania płatności w zakresie dobrostanu zwierząt. Lubelska Izba Rolnicza przygotowała książkę do ewidencjonowania zabiegów ochrony roślin i nawożenia azotowego. W cenach płodów rolnych optymistyczniej niż ostatnio. Rząd pracuje nad nowymi przepisami odnośnie lokalizacji budynków inwentarskich. Ministerstwo Środowiska złożyło projekt ustawy mającej regulować odległości pomiędzy budynkami inwentarskimi a domami mieszkalnymi. Wynika z niego jednoznacznie, że duże fermy zwierząt ze względu na uciążliwość zapachową będą mogły być lokalizowane w odległości nie mniejszej niż 500 metrów od zabudowań mieszkalnych i użyteczności publicznej. Planowany termin wejścia w życie wspomnianej ustawy to 1 lipca 2019 roku.
Trudno jest przenieść tę produkcję zwierzęcą te 500 metrów od zabudowań, bo sama wybudowanie drogi, pozwolenie, plan zagospodarowania przestrzennego w żadnej, przynajmniej w naszej gminie mamy tylko 150 metrów od linii zabudowy, więc nie możemy odskoczyć nie wiadomo gdzie, bo prawo nam nie pozwala.
Hodowcy bardzo krytycznie podchodzą do projektu ustawy, argumentując, że najbardziej dotknie ona małe, rodzinne gospodarstwa, które nie mają możliwości odsunięcia planowanych inwestycji od budynków mieszkalnych o wymienione w projekcie odległości. Zwracają również uwagę, że małe rodzinne gospodarstwa zlokalizowane są blisko siebie, co nakłada obowiązek sumowania dużych jednostek przeliczeniowych ilości zwierząt sąsiadujących gospodarstw i nie pozwoli żadnemu z hodowców wybudować nowego budynku inwentarskiego. Dodatkowo wprowadzenie tej ustawy spowoduje utratę tysięcy miejsc pracy.
Oddalenie się z produkcją od zabudowań mieszkalnych na tą odległość, która jest proponowana w Polsce, jest mało realne, przynajmniej w województwie lubelskim i ościennych. Jest to odległość duża i nieuzasadniona. Takie odległości to mogłyby być dla bardzo dużych ferm, natomiast zostaną dotknięci też rolnicy, którzy chcą rozbudowywać gospodarstwa rodzinne, gdzie jest produkowane 3-4 tysiące góra tuczników rocznie i zostaną uziemieni. Zresztą w mojej gminie tak już jest rozbudowa praktycznie niemożliwa w związku z dużą presją mieszkańców, którzy przeprowadzili się z miasta na wieś i wywarli taki nacisk na burmistrza, że w planie zagospodarowania przestrzennego zostało zapisane zakaz budowy budynków inwentarskich. Dochodzimy do paradoksu. Na wsi nie można produkować.
Trzeba wreszcie doprowadzić do pogodzenia możliwości inwestowania na obszarach wiejskich z opinią środowisk, które na wsi mieszkają. Sprawa nie może być dalej rolowana i chowana, musi być rozwiązana. Ponieważ społeczeństwo na wsi, nie tylko ci mityczni mieszczuchy, ci, którzy nie zajmują się produkcją zwierzęcą, również dostrzegają uciążliwości związane ze źle prowadzonymi hodowlami zwierząt, szczególnie przy dużej intensywności. Dlatego minister środowiska, za co jestem mu niezmiernie wdzięczny, podjął próbę znalezienia rozwiązań i pracujemy nad nimi, Powiedział minister rolnictwa i rozwoju wsi Jan Krzysztof Ardanowski. Państwowa Inspekcja Ochrony Roślin i Nasiennictwa podkreśla znaczenie materiału siewnego jako jednego z kluczowych elementów produkcji. Zakup odpowiedniego materiału ma wpływ na jakość i wielkość plonu, koszty związane z ochroną oraz możliwość pozyskania określonych dopłat. Przepisy o nasiennictwie regulują obrót materiałem siewnym roślin rolniczych oraz warzywnych na terenie Polski. Ich wykaz można znaleźć w Krajowym Rejestrze na stronie COBOR-u, we wspólnotowym katalogu lub w odpowiednich rejestrach państw Unii Europejskiej lub rejestrach państw stowarzyszonych. Zakup materiału siewnego powinien być poprzedzony sprawdzaniem kilku czynników, których spełnienie pozwoli na dokonanie bezpiecznej transakcji.
16, to aż tak dokładnie nie jest.
Warunkami koniecznymi są zamknięte i zabezpieczone, zaplombowane opakowanie, trwałe wyposażenie w etykietę nasienną, zakup u podmiotów wpisanych do ewidencji prowadzonych przez PIORIN.
Przy wystawie 75 cm wychodzi 83 tysiące.
Etykieta urzędowa lub etykieta przedsiębiorcy stanowi o poddaniu materiału siewnego ocenie urzędowej bądź weryfikacji pod urzędowym nadzorem. Oznacza to spełnienie wymagań jakościowych stopnia kwalifikacji dla określonej kategorii, co ma przełożenie na odpowiedni kolor i wielkość etykiety dla materiału siewnego. Dokument sprzedaży powinien zawierać następujące dane: nazwę gatunku, nazwę odmiany, kategorię lub stopień kwalifikacji, numer partii. Nabywca ma prawo do reklamacji w przypadku zastrzeżeń co do jakości zakupionego materiału siewnego. Powinien kierować ją do podmiotu, od którego nabył dany towar. Płatności w zakresie dobrostanu zwierząt to program, który do tej pory nie był wdrażany w Polsce. Przepisy Unii Europejskiej przewidują możliwość uruchomienia takiej formy pomocy w ramach PROW 2014-2020. Płatności tego typu finansowane są z Europejskiego Funduszu Rolnego na rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich. Dopłaty z tytułu działania Dobrostan zwierząt polegają na rekompensowaniu rolnikowi kosztów wiążących się z utrzymywaniem zwierząt z zastosowaniem podwyższonych standardów, w szczególności w zakresie dostarczania wody i pożywienia oraz zapewnienia opieki zgodnie z naturalnymi potrzebami chowu zwierząt, warunków przetrzymywania, takich jak większa przestrzeń, pokrycia podłogowe, materiały wzbogacające naturalne światło, a także dostępu do wybiegu. Takie dofinansowanie stanowi zachętę do stosowania nieoptymalnego z punktu widzenia ekonomicznego systemu produkcji. Rolnik stosujący lepsze standardy warunków utrzymania zwierząt uzyskuje płatność wyrównującą jego dochód w stosunku do rolnika stosującego standardy podstawowe. Obecnie w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi trwają prace nad opracowaniem zestawu wymogów, które spełniałyby warunki niezbędne do uruchomienia działania Dobrostan Zwierząt PROW 2014-2020. Wysokość stawki płatności zależna jest od zakresu wprowadzanych wymogów i kosztów ich zastosowania.
Lubelska Izba Rolnicza opracowała i wydała książkę do ewidencjonowania zabiegów ochrony roślin i nawożenia azotowego. Zgodnie z przepisami integrowanej ochrony roślin producenci rolni zobligowani są do wykonywania ewidencji oraz dokumentacji takowych zabiegów.
Jako Lubelska Izba Rolnicza opracowaliśmy ewidencję zabiegów ochrony roślin. Dosyć taka ładna, kolorowa, czytelna, z dużymi rubrykami. Na drugiej stronie znajduje się ewidencja stosowania nawozów azotowych. Dlatego wykonaliśmy taką ewidencję. Były oczekiwania rolników, żeby coś takiego wykonać.
Rolnicy mogą korzystać z oferowanych w internecie gotowych produktów lub usług, w których można prowadzić m.in. spis zabiegów. Jednak wersja papierowa jest poręczniejsza, łatwa do uzupełnienia oraz posiada dużo miejsca na wpisy w odróżnieniu od poprzednich opracowań.
Była wcześniej ewidencja też taka wykonywana, z tym, że była w mniejszym formacie i była troszeczkę niewygodna, dlatego że te rubryki były zbyt małe. Za trudno było wpisy te wszystkie zmieścić, tym bardziej, że jeżeli jest jakiś łączony środek. Tutaj właśnie postulowałem, żeby ta ewidencja była mocno czytelna, z dużymi rubrykami.
Rolnicy zainteresowani otrzymaniem takiego opracowania mogą kontaktować się bezpośrednio z Lubelską Izbą Rolniczą, przedstawicielami izb w poszczególnych gminach lub z doradcami ODR. Planowane są kolejne dodruki książek do prowadzenia ewidencji proporcjonalnie do zainteresowania wśród gospodarzy. W pierwszych notowaniach po świętach wielkanocnych dobre wieści. Właściwie średnie krajowe ceny wszystkich płodów rolnych w naszym zestawieniu zyskały. W większości przypadków na pozytywny zmienił się trend miesięczny, wyhamowały nieco wyraźne w ostatnich tygodniach wzrosty cen skupu żywca wieprzowego. W ostatnich dwóch tygodniach średnia krajowa cena pszenicy konsumpcyjnej wzrosła o 6 groszy. W kilku województwach mieliśmy do czynienia ze zwyżką cen o 10-20 zł. Zmieniły się również skrajne oferty. Minimalna wzrosła o 10 zł, zaś maksymalna straciła dokładnie taką wartość. Wzrosty widać również w przypadku pszenicy paszowej. Tu również w niemal każdym województwie, z którego mamy dane, ceny wzrosły nawet o 20-30 zł. Średnia krajowa cena pszenicy paszowej zwiększyła się o 5 zł i jest identyczna do tej sprzed miesiąca. Po kilku tygodniach czerwonego koloru w trendzie cenowym pszenżyta znów mamy zieleń. Wzrosty są na razie niewielkie. Średnia krajowa zyskała w ostatnich dwóch tygodniach 3 zł. W skali miesiąca cena ta zwiększyła się o 7 zł. W ostatnich dwóch tygodniach utrzymały się te same wartości dla minimalnej i maksymalnej ceny żyta konsumpcyjnego. W trzech województwach zanotowaliśmy 20-30 złotowe wzrosty, co przełożyło się na wyższą o 5 zł średnią krajową.
W przypadku jęczmienia wzrost średniej krajowej w ostatnich 14 dniach to 4 zł. W skali miesiąca mamy do czynienia z absolutnie minimalnym, bo zaledwie 1-złotowym wzrostem. Co ciekawe, maksymalna cena oferowana w Wielkopolsce spadła o 15 zł. Właściwie bez zmian na naszej mapie dotyczącej cen kukurydzy suchej, tylko w jednym województwie, dolnośląskim, niewielka korekta w górę. W pozostałych ceny takie same jak 2 tygodnie temu. Średnia krajowa w górę o 2 zł, w skali miesiąca wciąż trend spadkowy. Na zielono zaświecił się z kolei miesięczny trend dla rzepaku. Średnia krajowa zyskała w ciągu ostatnich 2 tygodni 5 zł. W większości województw odnotowaliśmy wzrosty, które wynosiły w najlepszym przypadku 40 zł. Z kolei o 20 zł spadła maksymalna cena za tonę ziarna. Wyhamowały wyraźniejsze w ostatnim czasie wzrosty cen żywca wieprzowego. Zwyżka średniej krajowej w ciągu ostatnich 2 tygodni wyniosła 7 groszy. Na tym samym poziomie utrzymały się skrajne ceny, które wynoszą minimalna 4,5 zł, zaś maksymalna 6 zł 40 groszy.